Lektury Paranormalium. Dziś w naszych lekturach zaprezentujemy fragment książki Lloyda Pye Najbardziej zagadkowa czaszka. Będzie to fragment rozdziału pierwszego, w którym autor w literacki sposób próbuje odtworzyć dzieje zagadkowej czaszki oraz to, w jaki sposób została ona odkryta. siedemdziesiąt pięć lat temu Pelo oznajmiła, że chce narwać jagód. Było to w pierwszej połowie sierpnia, późnym latem, przed rozpoczęciem roku szkolnego w Teksasie. Owoce pustyni, takie jak wiązowiec, berberys czy chrościna jagodna, w pełni dojrzały. Kilkakrotnie już wybierała się w najbliższą okolicę, by je zbierać wraz z kuzynami. Zazwyczaj nie byłaby w stanie zrobić nawet kroku bez całej czeredy dzieciaków ze wsi, pałętających się jej między nogami. Teraz jednak zajęte były, podobnie jak ich rodzice, przygotowaniami do ulewy, która miała nadejść tej nocy, jak przekonywał Narison. Nadciągająca potężna burza skłoniła mieszkańców do szczelnego pozamykania wszystkich pomieszczeń, zbudowanych głównie z kamieni oblepionych gliną, nawet w miejscach, gdzie zazwyczaj ilość opadów była minimalna. Nie odchodź za daleko i szybko wracaj, ostrzegła ją matka, choć zdawała sobie sprawę z tego, że lepiej chyba na jakiś czas puścić swą upartą córkę samopas. Wszyscy widzieli, jak bardzo unieszczęśliwia ją pełne ograniczeń wioskowe życie. I załóż długie spodnie. Kiedy nadciąga burza, pojawiają się węże. Bądź ostrożna. Jedyny dostępny koszyk był duży i nieporęczny, lecz to Pelo nie przeszkadzało. Warto było go taszczyć, żeby tylko wyrwać się z duszącej sztywności, która wysuszała jej duszę w takim samym stopniu, co palące słońce znajdującą się wokół pustynię. Szła szybko, pragnąc jak najprędzej uciec z tego miejsca. Doszła wreszcie do zagajnika wysokich drzew, który dostrzegła pierwszego dnia. Nikt ze wsi nie mógł jej tu dojrzeć. Zaczęła więc biec, zmierzając w stronę okalających osadę wzgórz. Nie obchodziło ją to, dokąd może prowadzić ścieżka. Wysokie na piętnaście metrów drzewa stanowiły doskonały punkt orientacyjny. Jeśli nie stracisz ich z oczu, to się nie zgubisz. Przepełniona tłumioną dotąd energią, Pelo praktycznie wzlatywała po zboczu, błyskawicznie zwiększając odległość pomiędzy sobą a osadą. Podążała ścieżką wiodącą przez kolejne wąwozy, aż na szczyty wzgórz. Ledwie zdawała sobie sprawę z walącego jak młot serca, czy obijającego się o jej bok kosza. Całą uwagę skupiła na radosnym podnieceniu spowodowanym faktem, że oto po raz pierwszy od siedmiu dni była sama. Sama i wolna. Mogła robić, co chciała. Cały świat stał przed nią otworem.
W końcu zmęczenie i obfity pot zmusiły ją do zatrzymania się. Rozejrzała się wokół. Ciężko dyszała, próbując złapać oddech. Zaskoczyło ją to, jak daleko odeszła. Znajdowała się teraz wysoko w górach. Wciąż dostrzegała pod sobą zieloną kępę drzew na jasnobrązowym dywanie. Znów zaczęła iść. Rozglądała się wciąż dookoła w poszukiwaniu czegoś, co przykułoby jej uwagę. Wszystko wyglądało tak samo. Wszędzie wokół tylko piasek, skały i zakurzone, bezładnie porozrzucane, niepozorne krzewy. Krajobraz nie różnił się zbytnio od tego w El Paso. Postanowiła pójść w górę dnem niewielkiego wąwozu. Mogła wybrać którykolwiek z tylu innych, lecz ten zdawał się ją przyzywać. Z tego miejsca nie było już widać drzew, lecz nie stanowiło to dla niej problemu. Jeśli tylko na chwilę wejdzie, rozejrzy się i wróci, drzewa znów powinny być widoczne. Po dziesięciu minutach wąwóz zaczął się zwężać. Omiotła spojrzeniem okolice, by przekonać się, co uda jej się zobaczyć, i zauważyła, że w lewej ścianie wąwozu znajduje się okrągła dziura. Z otworu aż na dno wąwozu wysypywała się wachlarzowato szeroka i gruba warstwa detrytusu. Poniżej dolnej krawędzi porozrzucane były suche gałęzie, co oznaczało, że niegdyś rosły tu gęsto krzaki, teraz martwe i zeschnięte. Tunel kopalni. Pragnęła skosztować zakazanego owocu. Wiedziała, że może bezkarnie zgłębić chodnik, bo ślady jej stóp zmyje deszcz, który przewidywał Narison. Było chłodno. Zadziwiająco chłodno, jeśli wziąć pod uwagę temperaturę poza szybem. Pomimo zbliżającej się burzy, na zewnątrz panował skwar. Mokre od potu ubranie przyklejało się do ciała i chłodziło ją, lecz nie dbała o to. Zaszła aż tutaj i nic jej nie powstrzyma. Zobaczy, o co chodzi z tym wioskowym tabu. Czy uda się jej sprawić co? Że wyrobisko zapadnie się wprost na nią? Zmiażdży ją na krwawą miazgę? Po plecach przeszły jej ciarki. Uwielbiała to. Krok, krok, ostrożny krok, ostrożny krok. O rany! A to co takiego? Poczuła niewyraźny, słaby zapach, którego nie mogła zlokalizować. Zgniłe jajka? Kwaśne mleko? Zrobiła kolejny krok i... Co? Niemal się zachłysnęła, łapiąc powietrze, gdy zrozumiała, co widzi. Szkielet! Tuż przed nią na podłodze szybu kopalni znajdował się najwyraźniej leżący na plecach kompletny szkielet człowieka. O mi Dios!
Z bijącym sercem postąpiła naprzód o parę centymetrów, żeby go lepiej obejrzeć. Podobnie jak dla wielu jej rówieśnic z zachodniego Teksasu, szkielety nie były dla niej niczym nowym. Widziała szczątki koni, krów, psów, kotów. Jeśli padlinożercom nie udało się znaleźć i zjeść zwłok, ich kości bielały w palącym słońcu. Jednak jedynym ludzkim szkieletem, jaki dotąd widziała, był ten, który zwisał ze stojaka w sali biologicznej w jej szkole. W nadchodzącym roku szkolnym Pelo postanowiła zapisać się na biologię, a głównym powodem jej decyzji był zachwyt tamtym szkieletem, którego dzieciaki nazwały panem kościotrupem. Teraz zaś wpatrywała się w prawdziwe kości. Podkradła się w ich stronę zdjęta trwogą, lecz także bez reszty zafascynowana. Prawdziwy ludzki szkielet. Tym, co ją od razu uderzyło, był jego niewielki wzrost. Pomyślała, że być może było to dziecko, może taki jak ja. Poczuła nagły przypływ adrenaliny. Co je zabiło? Znów poczuła gwałtowne bicie serca. Rozejrzała się ukradkiem. Czy to było coś w tej jaskini? Spostrzegła kość lewego ramienia. Coś się na niej znajdowało. W bladym świetle przypatrzyła się bliżej. Ręka! Nie było co do tego wątpliwości. Z kopczyka gruzu i ziemi, znajdującego się tuż obok szkieletu, wystawała ręka oplatająca jego ramię. Jak to się stało? Czy przysypana istota została pogrzebana żywcem? Czy próbowała się wydostać? Pochyliła się. O rety! A niech to! Ręka wyglądała dziwnie. Była wykrzywiona i brakowało jej chyba palców. Tak się przynajmniej zdawało dziewczynie. Co tu się stało? Przyjrzała się jeszcze uważniej i zauważyła, że kawałek przedramienia wystaje ze zmieszanego z piachem i usypanego w kopiec żwiru, który wygląda jak grób. Otóż to, zrozumiała. Kopczyk jest grobem. Słodki Jezu Nazaretański. Zebrawszy się na odwagę, Pelo włożyła palec pomiędzy kamyki w pobliżu wystającego ramienia, aby sprawdzić, jak są luźne. Nieźle, nie są za bardzo posklejane. Zastanawiała się, czy ma wykopać drugi szkielet i rozważała, czy ma do tego prawo. No cóż, czemu nie? Ten drugi leży sobie na widoku, prawda? Jaka to różnica?
Uklękła i zaczęła odgarniać gruz z ramienia. Odsłoniła więcej kości. Wkrótce widać było całe ramię i część obojczyka. Grób był płytki, łatwy do odkopania. Zapomniawszy o ostrożności, Pelo zaczęła kopać ze wściekłą energią, z mocnym postanowieniem wydobycia całego szkieletu, tak żeby można go było obejrzeć równie dobrze jak pierwszy. Odsłoniła drugi szkielet w ciągu kilku minut. Siedziała w przykucniętej pozycji, usiłując zrozumieć to, co zobaczyła. Był malutki, mniejszy od tego na powierzchni. Był też cały zniekształcony. Wielka głowa, wąska mała część twarzowa. To musi być dziecko. Był to fragment książki Lloyda Pye Najbardziej zagadkowa czaszka. Czytał Ivelios. Książkę na polski rynek wydało wydawnictwo Cień Kształtu. Książka dostępna jest do kupienia na stronie wydawnictwa Cień Kształtu w w w kropka cień kształtu kropka p l oraz w księgarni internetowej Nieznanego Świata w w w kropka nieznany kropka p l. Lektury Paranormalium.